Elektrośmieci. Co to takiego? Inaczej ZSEE, czyli zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny, to popsute, nieużywane oraz niepotrzebne urządzenia elektryczne i elektroniczne działające kiedyś na prąd lub na baterie. Na przykład zepsute komputery, telefony, zabawki, różne gadżety elektroniczne, stare pralki, lodówki i drobne urządzenia AGD, a także zużyte świetlówki oraz LEDy. Elektrośmieci zawierają liczne szkodliwe substancje, np. rtęć, freon, azbest, kadm czy związki bromu, które po wydostaniu się z zardzewiałej lodówki, stłuczonego kineskopu telewizora lub rozbitych świetlówek przenikają do gleby, wód gruntowych i powietrza. Nieodpowiednie postępowanie z elektrośmieciami w skrajnych przypadkach może spowodować zatrucie organizmów ludzi i zwierząt substancjami trującymi zawartymi w zużytym sprzęcie. Na wszystkich sprzętach elektrycznych i elektronicznych znajdziemy znak przekreślonego kontenera, który oznacza zakaz wyrzucania tego urządzenia po zużyciu do śmietnika. Co zrobić z elektrośmieciami? Elektrośmieci nie wolno wyrzucać do zwykłego śmietnika, porzucać w lesie ani w przydrożnych rowach. Grozi za to kara grzywny do 5000 zł. Elektrośmieci można bezpłatnie oddać w punktach zbierania lub w przypadku dużego sprzętu można skorzystać z usługi bezpłatnego odbioru z domu. Zużyte urządzenia można zostawić także w sklepie przy zakupie nowego sprzętu tego samego typu. Na przykład można oddać stary telewizor przy zakupie nowego. Wystarczy go przynieść do sklepu, w którym kupuje się nowy sprzęt. Sklepy wielkopowierzchniowe przyjmują elektrośmieci bez konieczności zakupu nowego sprzętu. Demontaż elektrośmieci może być dokonywany wyłącznie w wyspecjalizowanych zakładach przetwarzania, które posiadają stosowne zezwolenia. Pod żadnym pozorem nie należy sprzętu demontować samodzielnie, gdyż jest to niebezpieczne i może stanowić zagrożenie dla zdrowia człowieka. Recykling elektrośmieci. Kompletne, zużyte urządzenia elektryczne i elektroniczne stanowią źródło wielu cennych surowców, takich jak złoto, srebro, miedź i aluminium, które można ponownie wykorzystać. Aby jednak tak się zadziało, muszą najpierw trafić do punktu zbierania elektrośmieci, a następnie do zakładu przetwarzania, gdzie będą zdemontowane i poddane recyklingowi. Pamiętajmy, że odzysk surowców oraz ich użycie do produkcji nowych urządzeń zdecydowanie zmniejsza stopień wykorzystania zasobów naturalnych oraz przyczynia się do obniżenia kosztów technologicznych. Metale, w tym złoto, srebro czy miedź, odzyskane ze zużytych telefonów komórkowych można wykorzystać do wytwarzania czajników, plomb dentystycznych, a nawet instrumentów muzycznych. Więcej informacji na www.dzieńbezelektrośmieci.pl.